Dobra. Jakub Krzysiak, a ze mną zadyma po zwycięskim main evencie na gali M M A Attack pięć. Siemanko.
Cześć, witam cię serdecznie.
Powiem ci, kapitalna walka, ja znam Pawła Hadasia, to jest świetny zawodnik M M A, on nawet w boksie się świetnie pokazał z Mariuszem Wachem, a ty się po nim po prostu, kolokwialnie mówiąc, przejechałeś.
Nie, nie chciałbym takiego używać sformułowania, ponieważ to nie jest ładne, bo to można tak przejechać, no nie wiem, jak jest taki jakiś pyskaty przeciwnik, czy jakiś gbura, tutaj Paweł z pełnym szacunkiem od początku do końca podchodził do mnie, ja do niego również, więc tutaj nie chcę mówić takim w, w dla mnie chamskich słowach, że przejechałem po nim, po prostu tego dnia byłem lepszy gdzieś tam, pamiętajmy, że walka była w późnej porze, ja gdzieś tam e, też przystosowywałem się do tego nocnych wysiłków już ten ostatni tydzień, nie wiem jak Paweł mógł do tego podejść. E, pamiętajmy, że on też już e, miał jakąś tam przerwę chwilową, potem tam kontuzja, e, to było widać na pokazowej walce z Mariuszem Wachem, że nogi tak nie pracują, ja jednak u mnie pracowały, to było widać, że nie umiem złapać jednak. No i e, trzeba mu oddać, że przecież to powiedziałeś, zawodnik M M A, nie?
Tak, ale z dobrą stójką.
A ja jestem zawodnikiem boksu. Paweł jest dobrym pod tym zawodnikiem e, z względem, że e, mimo iż był zawodnikiem parterowym, jak z nim robiłem już dziesięć lat temu sparingi, to był tak dobry parterowo, jak dobry stójkowo. Nie było u niego różnicy między jego stójką, była tak dobra jak jego parter.
Prawda.
E, I pamiętam wielkie boje z nim na sparingach, na treningach. Wiadomo, że no, czas nas nie oszczędza, jeszcze gdzieś tam wiadomo, że różne perypetie po drodze każdy ma. E, dzisiaj no, udało mi się wygrać, nie wiadomo jakby to było w kickboxingu, gdyby Paweł mógł kopać, wiadomo nie może i nie wiadomo tym bardziej, albo wiadomo w stu procentach jakby to wyglądało w M M A, e, w jego formule, no ale e, jednak no wiadomo, tutaj zgodził się na boks, e, no i ja mu oddaję w stu procentach, że szacunek wielki dla niego.
Dobra, zrobimy pytanie tak lub nie szybko, ok?
No.
Bo przygotowałem dla ciebie. Jestem lepszy od Piotra Tyboriego pod każdym względem, tak lub nie?
Nie.
E, wygrałbym z Taazym w każdej formule stójkowej.
Eee, tak.
Gdybym zaczął szybciej trenować M M A, dzisiaj byłbym w K S W.
Tak.
Wrócę kiedyś do Gromdy.
Nie.
Friki to skrajna patologia.
Nie.
Dobra, jeszcze parę pytanek ci zadam.
Nie, jeszcze koniec. Mówię, że koniec. Mówię, że trzy minuty.
<laughs> Dałeś się.
Mówię, że chwilę.
Dobra, osta- mogę ostatnie pytanie?
No sobie.
Wróci się do Fame, czy nie bardzo? Do Fame, do Fame.
Do Fame? E, piątego dnia o brzasku wypatrujcie mnie o świcie, czegoś tak.
To było ostatnie pytanie, bo prowadzisz firmę zakładów pogrzebowych, tak?
<laughs> No.
Powiedz mi, z czego da się zarobić więcej, z tej firmy czy z walk?
E, dałoby się z firmy, gdybym kochał to robić, nie kocham, kocham walczyć, dlatego wolę e, walczyć, trenować, niż rozwijać mój zakład.
Dobra, miał być krótki wywiad, dziękuję ci za poświęcony czas.
Dzięki, dziękuję ci bardzo.
Dzięki, siemanko.